Witam ponownie, Adrian Stankowski. To jest polityczne podsumowanie tygodnia na antenie Telewizji Republika. Przypomnę, są z nami mini goście. W studiu pan Jakub Pietrzak, rzecznik Polskiej Partii Socjalistycznej i pan poseł Mariusz Gosek, Suwerenna Polska, i na łączeniu pan poseł Piotr Król, Prawo i Sprawiedliwość, i pan poseł Andrzej Grzyb, Polskie Stronnictwo Ludowe, Trzecia Droga.
Dzień dobry, kłaniam się.
Szanowni Państwo, wczoraj no, zdarzyła się rzecz, która, powiem szczerze, trochę mnie nawet zdziwiła, bo miałem wrażenie, że te próby posadzenia do aresztu ministra Romanowskiego nieudolne jakoś otrzeźwią rządzącą koalicję, ale Donald Tusk postanowił przycisnąć gaz do dechy. Tak to rozumiem, to co się wczoraj stało. Zobaczmy materiał.
Resorty i podległe struktury mają przeprowadzić zmasowaną akcję. Wszystko to na 3 tygodnie przed decyzją PKW w sprawie subwencji dla Prawa i Sprawiedliwości. Tusk ogłosił to podczas konferencji prasowej, na którą po raz kolejny nie wpuszczono dziennikarza telewizji Republika, odcinając tym samym możliwość zadawania pytań.
Bardzo poproszę panów ministrów o podpisanie tego porozumienia. Potrzebna będzie nie tylko koordynacja, ale także wzajemne szkolenie.
Metody przypominają działania stosowane w putinowskiej Rosji, gdzie zwykle podstawą do aresztowań były rzekome nadużycia finansowe, jak w przypadku Aleksieja Nawalnego czy Michaiła Chodorkowskiego.
Więc żebyście spokojnie poszli do swoich zadań realizować treść porozumienia. A jeszcze raz chciałem też podziękować szefowi Krajowej Administracji Skarbowej za
Tusk chce rozbić polską opozycję. Zajmuje się tym armia 200 urzędników, których zadaniem jest krzyżowe sprawdzanie dokumentów i szukanie haków. Represje dotyczą 62 osób, które już mają zarzuty i kolejnych 149, które czekają na ich postawienie. Tusk uderzył m.in. w posła Krzysztofa Szczuckiego, byłego szefa Rządowego Centrum Legislacji. Zarzucił mu zatrudnienie ludzi, którzy nie świadczyli pracy.
Będąc szefem Rządowego Centrum Legislacji, zatrudnił 6 osób, które nie świadczyły żadnej pracy.
Ciekawe jest to, że raz Donald Tusk mówi, że pracownicy się nie logowali do systemów, innym razem mówi, że się logowali i wysyłali jakieś maile. Ja chcę jeszcze raz podkreślić, że wszyscy pracownicy Rządowego Centrum Legislacji w ramach swoich obowiązków służbowych wykonywali zadania ustawowe RCL.
Były premier Mateusz Morawiecki nie ma wątpliwości, że Tusk rozpoczął operację likwidacji opozycji w Polsce.
Dał bardzo dużo swojego zdrowia i wysiłku, żeby tych medali było jak najwięcej, żeby nie musiał się w Polsce.
Układ zamknięty rządzi dziś Polską, a kłamstwa jego szefa mają jeden cel: zlikwidować największą partię opozycyjną w Polsce i przykryć kwestię likwidacji CPK, atomu czy horrendalnych podwyżek, które wydrenują kieszenie obywateli. Z obsesją idzie się do lekarza, a nie do władzy.
Publicyści komentujący działanie Tuska dostrzegają znany z putinowskiej Rosji mechanizm. Jego taktyka jest obliczona na wrażenie wynikające ze skali, jednak bez poparcia w dowodach. Martwić mają się wykonawcy tej tezy w myśl zasady dajcie mi człowieka, a znajdziemy paragraf.
Efektem końcowym pracy ministrów, którzy
Mamy do czynienia
Z mistrzem kreacji haseł propagandowych, czyli Donaldem Tuskiem, który spychając na dorobienie do tego że faktografii procesowej, prokuratorskiej, trafia na środowisko, które, jak się okazało już parę razy, jest mało profesjonalne.
A to wywiera wprost presję na PKW przed wydaniem decyzji w sprawie subwencji dla PiSu, ponieważ gra toczy się o odebranie 75% z 25-milionowej subwencji dla partii opozycyjnej. Członkowie PKW muszą dokładnie sprawdzić ewentualne nieprawidłowości i nie podlegać zewnętrznym naciskom.
Są gotowi zrobić to, co im Platforma każe, ale chcą mieć tak zwany dupochron, jak to brzydko nazywają urzędnicy, czyli chcą mieć jakąś podkładkę. Jeżeli im się każe tym sędziom podejmować decyzję zupełnie bezpodstawną, to oni się po prostu boją odpowiedzialności.
Wątpliwości dowodowe ma Ryszard Kalisz, którego trudno podejrzewać o sympatyzowanie z PiS-em. Dlatego Roman Giertych natychmiast przywołał Kalisza do porządku.
I bardzo się dziwię bardzo znanemu i poważanemu adwokatowi panu Ryszardowi Kaliszowi, który jest reprezentantem lewicy w PKW, że mówi o słabych dowodach w tej sprawie.
A to razem z dzisiejszą konferencją Tuska układa się w spójną całość operacji Likwidacja opozycji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To wszystko. Do zobaczenia.
Ja tam zwróciłem uwagę, taka strzałka, sponsorowanie tak zwanych pisowskich mediów. Jakoś przez 8 lat nie zauważyłem takiego sponsorowania w telewizji Republika. Pan poseł Mariusz Gosek, co to jest? Premier rządu wzywa ministrów, żeby podpisywali <laughs> jakieś porozumienie. No naprawdę to tak jak, no naprawdę to jest scena 1 do 1 ze sceny aneksji Krymu, czy tam podobnych uroczystości urządzanych przez Władimira Putina.
Tak. I jeszcze mówię mi, idźcie już do roboty, bo ja tu trochę będę jeszcze mówił.
Nie dał im nawet słowa powiedzieć.
Będę <laughs> weźcie, przyniesiecie, to idźcie, idźcie, ja tam, bo jeszcze będę trochę mówił.
To.
No, panie premierze Tusk, jeżeli ten układ zamknięty, o którym pan mówi, za tego układu zamkniętego działo się tyle złego i nic, na dzisiaj nie ma żadnych programów, które by realnie wspierały Polskę i Polaków, to proszę to przyrównać do dzisiejszego pana układu otwartego, uśmiechniętego, gdzie tak naprawdę Polacy żyją w dobie drożyzny, likwidacji zakładów pracy, nie ma żadnych tarcz odsłonowych, nie ma zwyczajnie nic. Funduje pan, panie premierze, show, takie igrzyska Polsce, Polakom, przysłania pan te swoje wieczne wtopy, te konflikty wewnątrz koalicji 13 grudnia, bo nie macie nic do zaproponowania Polakom poza igrzyskami. Igrzyska odbywają się w Paryżu i wystarczy. A tu w Polsce, panie premierze, niech pan się zajmie Polską i Polakami, bo z dnia na dzień statystyki i dane, czy to GUS-u, czy nawet Eurostatu, pokazują, że zaczyna się żyć Polakom coraz gorzej. Jak to jest, że w tym zamkniętym układzie na wszystko były programy socjalne, które na przykład pochodziły z tego, że 250 miliardów VAT zostało zatrzymanych w budżecie państwa, czy inaczej odebranych mafią VAT i trafiły na takie programy jak chociażby program 500+, a to jest 40 miliardów w skali roku, że zajęliśmy się realnie ściganiem przestępczości, nie tej politycznej, bo u nas zespoły śledcze numer 1, 2 zajmowały się tak jak numer 2 zajmował się przestępczością VAT. A u pana, panie premierze, zespół śledczy numer 2 w Prokuraturze Krajowej zajmuje się ściganiem opozycji, wsadzaniem opozycji do więzień.
Ale prokuratorzy też już mają tego dosyć, bo właśnie szefowa tego zespołu ma już dosyć dorabiania faktów do politycznych tez.
Odeszła. I jeszcze, jeżeli mogę, jedno zdanie. I teraz tak, to są w mojej opinii, to co się dzieje, to co robią politycy koalicji 13 grudnia, są wręcz groźby zakrawające artykuł 191 kodeksu karnego, czyli bezprawne wymuszenie określonych działań na funkcjonariuszach publicznych, w tym przypadku członkach Państwowej Komisji Wyborczej. Bo co oni im mówią? Nie, nie, nie. Ryszard Kalisz mówi, przepraszam, Giertych mówi do Kalisza, wy tam czasami, żebyście nie poszli inną drogą niż tą wskazaną. No przecież taki napór, taka nawała wręcz i agresja, jaka idzie w kierunku tych członków Państwowej Komisji Wyborczej, wymusza tą decyzję na PKW, a ustawa o finansowaniu partii politycznych i ustawa Kodeks Wyborczy, i o tym doskonale wie Donald Tusk, wskazuje na jedno, że sprawozdanie wyborcze partii politycznej, Komitetu Wyborczego Partii Politycznej bada biegły rewident powołany przez PKW i zbadał i bez zastrzeżeń przyjął, nie wskazał na żadne zastrzeżenia w zakresie sprawozdania wyborczego Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość i przekazał to Państwowej Komisji Wyborczej. I Państwowa Komisja Wyborcza...
Tak, do tej pory sprawozdanie, znaczy opinia biegłego tego rewidenta przesądzała sprawę.
Rewidenta, tak.
Ja nawet pamiętam 8 lat temu ośmieliłem się podać informację, że Nowoczesna straci subwencję budżetową, bo biegły rewident powiedział, że nie przyjął.
Tak, i było, i wtedy... Tak. Dokładnie ten przykład i panie redaktorze, na podstawie opinii biegłego rewidenta zawsze PKW, taka była praktyka, przyjmowała z zastrzeżeniami, bądź odrzucała sprawozdanie wyborcze. Ja powiem tak, podam swój niechlubny przykład swojej formacji, Solidarnej Polski. Wtedy my żeśmy utracili subwencję, której nie mieliśmy, ale też jest takie działanie, że gdybyśmy mieli, za 760 zł.
Za 760 zł, ale to był skutek finansowy. A wy mówicie o jakichś okolicznościach, wy, czyli w koalicji 13 grudnia, mówicie o jakichś okolicznościach w ogóle niezwiązanych z finansami. Jak ja wczoraj słyszę, jak Tusk mówi, że w ogóle do gmin to trafiały tam jakoś nielegalnie te pieniądze i on to 100 ma jako ten symbol, on wszędzie widzi 100, 100, 100 konkretów, miał być, wyszło 100 kłamstw, teraz 100 miliardów, a na końcu gdzieś tam przemyca, no tam 100 miliardów, na razie to my na 5 mamy udowodnione. Skąd się panu to 100 miliardów wziął? To jest cały budżet państwa polskiego to jest 500 miliardów, a pan o 100 miliardach mówi, panie Tusk, czy pan wie, ile to jest pieniędzy w ogóle 100 miliardów?
Pan poseł Andrzej Grzyb. No właśnie, bo dowodem dla Państwowej Komisji Wyborczej na pewno nie są prezentacje nawet prezesa Rady Ministrów w PowerPoincie robione. W zasadzie dlaczego tam jest 100 miliardów, a nie na przykład 150 albo 90, bo rzecz nie polega na tym, żeby nie badać to, co robili poprzednicy, tylko żeby w tym badaniu opierać się o jakieś dowody, a tutaj dowody, jak rozumiem, ma znaleźć armia urzędników państwowych, czyli używany jest aparat państwowy do wyszukania jakichś tych 100 miliardów, <laughs> które założył z góry prezes Rady Ministrów.
Zespół liczący 200 osób, 200 funkcjonariuszy KRS.
No właśnie, pan poseł Andrzej Grzyb.
<clears throat> Panie redaktorze, ja przypomnę, że 8 lat temu, bo to tak ta liczba jest często lat powtarzana, było ponad 150 zawiadomień do prokuratury. No, jakie efekty tych postępowań były, to mamy w pamięci.
Ale była prokuratora, bo proszę sobie, nie wiem, pan prokurator Hernand, proszę spróbować mu jakieś polecenie polityczne wydać.
Nie, ale mówię, no było, ja stwierdzam fakt, że było
A z panem Kornelukiem już jest nieco inaczej.
ponad 150 zawiadomień było z tego, no i jaki był efekt postępowania, to państwo pewnie dobrze pamiętają. Myślę też, że
Ja się będę zaraz pytał posłów prawicy, czy nie za mało, ale to jest inna kwestia.
natomiast ja myślę, że z zainteresowaniem patrzyłem na ten materiał filmowy, który towarzyszył akurat tej relacji. I to jest, uważam, że robicie państwo błąd jako Telewizja Republika, próbując ciągnąć ten wątek rosyjski, który by się wklejał.
Panie pośle, to jest demokracja to jest taki ustrój, w którym to dziennikarze recenzują polityków, a nie odwrotnie.
Tak, no ale To jest moja ocena, że wie pan, no, sugerowanie, że wewnętrzne rozliczenia mają jakiś kremlowski związek, to nie jest dobre. To odsyłanie ad Hitlerum.
No bo ta inscenizacja była rodem z Kremla. Takie same inscenizacje robił właśnie kto inny, tylko Władimir Putin. A nigdzie na świecie w demokratycznych państwach coś takiego się nie dzieje. To jest właśnie problem, że wkraczamy w jakąś nową erę w Polsce.
Panie redaktorze, ja odradzam wszystkim i sam tego też nie używam, żeby w Polsce odsyłać, że tak powiem, i konkretne osoby, i konkretne zdarzenia ad Hitlerum i ad Putinem. No, uważam, że to nam nie jest potrzebne, tym bardziej, że wszyscy mamy jednoznaczny stosunek do tego, co robi Rosja na Ukrainie.
No dobrze, ale czy potrzebne są, bo Dobrze, przyjmuję uwagę estetyczną pana posła, co nie zmienia postaci rzeczy.
To wszystkie partie polityczne, prawda? Tak. To nie jest uwaga estetyczna, to jest po prostu moje wrażenie po tym materiale.
Czy panu się to podstawowego pytania, co się stało wczoraj na tej konferencji prasowej prezesa Rady Ministrów?
Natomiast
Czy pan jako koalicjant Donalda Tuska się z tym zgadza?
druga uwaga, która dotyczy to w chwili obecnej te postępowania, które oficjalnie <clears throat> wyczytałem z tej konferencji między innymi, one dotyczą 60 postępowań, czy 60 osób, gdzie przedmiotem oceny jest prawidłowość wydania około 3 miliardów, czyli to nie jest żadne 100 miliardów.
Panie pośle, przepraszam, wejdę w słowo. Nie wiem, czy pan pamięta, nie wiem, czy pan pamięta, ile...
Po drugie, nie możemy zakwestionować tego, że na przykład w NCBR-ze to, co się wydarzyło, tam było wszystko prawidłowo.
Trudno mi nam się rozmawia.
Natomiast od ewentualnych wątpliwości, no proszę bardzo.
Panie pośle, bo ja bym chciał jedno pytanie panu zadać. Bardzo pana proszę, czy pan pamięta, ile postępowań karnych prowadzono przeciwko Zbigniewowi Ziobrze za pierwszych rządów Donalda Tuska?
No ale efekt był taki, że
60.
64 dokładnie.
4, o proszę.
64, tak.
Efekt tego był jaki?
no, efekt tego był taki, że postawienie przed Trybunałem Stanu nie zostało przyjęte przez Sejm.
Ale wszystko było umorzone przez prokuraturę.
Tak. Więc w moim przekonaniu między wskazaniem błędów czy ewentualnym rozpoczęciem postępowania, a ewentualnym uznaniem, że ktoś jest winny, jest jeszcze bardzo daleka droga. I może się okazać.
No jak to daleka droga? Przecież wczoraj premier Tusk już przesądził, że są winni i PiS ukradł 100 miliardów.
I że mam backupy.
Panie redaktorze, ostateczny wyrok zawsze wydaje sąd. I pozostańmy w tej drodze postępowania. Jest postępowanie wszczęte, częstokroć postępowania są przeciwko komuś, ale najczęściej są w sprawie rozpoczęte, tak?
No ja nie wiem, czy będą pana lubić w tej koalicji, bo...
Więc ja myślę, z dużym, traktujmy, że tak powiem, instytucje państwa <clears throat> jako te, które mają prawo rozpocząć tego typu działania tam, gdzie są wątpliwości. I druga sprawa, o której tutaj mówił między innymi pan poseł Gosek. No, proszę Państwa, mówiąc o tym, że na wszystko starczyło, tylko proszę Państwa, deficyt budżetowy zwiększył się z 800 miliardów do prawie 2 bilionów przez 8 lat. Więc gdzieś zostały, że tak powiem, te pieniądze pożyczone i my będziemy musieli jako państwo, jako budżet te pieniądze zwrócić, niezależnie od tego, czy to jest...
A przy okazji budżet się podwoił, ale to jest
No właśnie, to
wygodna żonglerka liczbami,
Ale to nie, panie redaktorze, to jest taka
wpływy do budżetu.
bo procentowo polski dług malał przez całe te
sama wygodna żonglerka, jak...
Wpływy do budżetu
Ale w stosunku
8 lat i gdyby nie
się zwiększyły.
do...
pandemia, to by był jeszcze w znacznie lepszym stanie.
I w stosunku, ma pan rację, że w stosunku do PKB on nie wzrastał, ale w liczbach bezwzględnych jednak wzrósł. I część tego długu, o którym pan mówi, jest też związana z programami, które my również popieraliśmy, ale one są związane z programami chociażby tymi covidowymi, tak? Czy wszystkie były słuszne i wszystkie dobrze zostały przyznane? No sami przedsiębiorcy przecież mówią do nas, że nie wszystkie były słuszne, bo otrzymywały również zakłady produkcyjne, gdzie produkcja szła bez zahamowań i one też otrzymywały wsparcie, więc tam to nie było konieczne. W sferze usług, owszem, prawda?
To wszystko prawda, tylko proszę sobie przypomnieć, tamte dni trzeba było podejmować decyzje naprawdę z dnia na dzień i tutaj wielki
I to spowodowało zadłużenie. Zadłużenie i w chwili obecnej trzeba po prostu to zacząć regulować, tak? No my proszę zobaczyć, jaka jest obsługa, koszty obsługi długu, tak?
wielki szacunek dla premiera, który potrafił takie decyzje podejmować.
Jakie są obsługi długu. Natomiast oczywiście <clears throat> pytanie dotyczyło, czy premier ma prawo zrobić taką konferencję. No, jeżeli ma dane ku temu, które mu zostały przedstawione, to ma prawo. No jest pytanie, jaki będzie efekt tego, jaki efekt będzie tego postępowania przed organami, które
Władimir Putin też ma prawo robić takie konferencje.
Ale
zajmują się tą sprawą, więc prokuratura i sądy.
Pan poseł, przepraszam, życzę kariery poselskiej również pan rzecznik Jakub Pietrzak. Jak pan na to patrzy? Bo też rozmawialiśmy o duchu fair play w pierwszej części naszego programu. No a tu jest ewidentnie dążenie do tego, żeby no, wybory nie przebiegały, przyszłe wybory nie przebiegały już na równych, według równych szans. Te wszystkie postępowania, bo przecież Donaldowi Tuskowi, przepraszam, niewiele go obchodzi, z szacunkiem całym dla tych postaci, ale ani ksiądz Olszewski, ani panie urzędniczki, ani nawet minister Romanowski, tylko on chce wyeliminować polityczną konkurencję.
Dla mnie, jako dla przedstawiciela Polskiej Partii Socjalistycznej, jakoś budujące jest to, że w Polsce w końcu po 30 latach kończy się taki układ, w którym ręka rękę myje, w którym zmieniają się rządy, ale nikt nikogo nie rozlicza, w którym można rozkradać państwo polskie całkowicie bezkarnie, bo wie się, że jak przyjdą następcy, to i tak palcem nie kiwną, bo też będą chcieli to robić. No więc w końcu to się kończy, taki właśnie toksyczny układ, w którym można rozkradać Polskę.
Ale takie rozliczenia, to łatwo bardzo powiedzieć, tylko że takie rozliczenia, trzeba pamiętać, w demokratycznym, praworządnym kraju, państwie są oparte na dowodach, a nie na prezentacji w PowerPoincie.
No i tym się będą zajmować teraz i urzędnicy, robiąc audyty w ramach ministerstw, gdzie właśnie w ramach nieuczciwej kampanii wyborczej ministerstwa pompowały pieniądze w kampanię Prawa i Sprawiedliwości, gdzie dawano swoim fundacjom, swoim ludziom miliony, miliony złotych.
Co znaczy swoim? Co to znaczy swoim? Fundacja, której szefował ksiądz Olszewski, to była jakoś związana z...
Czy fundacja pani Ewy Błaszczyk, Klinika Budzik, no ja, panie rzeczniku, ja z całym szacunkiem, bo szanuję pana, ale ja sobie nie życzę.
Dobrze, takie, wie pan, panie pośle, nie, ale jak pan
Fundacja pani Ewy Błaszczyk otrzymała 40 miliardów, zacna, wybitna, wspaniała osoba.
jak pan chce, to niech pan mówi w swoim czasie, ale ja dokończę.
Przepraszam pana, ale no gotuje mnie no po prostu momentami.
Więc państwo robiliście właśnie takie myki, bardzo tanie, żeby i to wyszło na taśmach Romanowskiego, że trzeba dać też tym, żeby mieć zasłonę przed oskarżeniami i pan teraz to właśnie wykorzystuje.
Jakim? O czym pan mówi?
To znaczy, że dawaliśmy przecież też Ewie Błaszczyk.
Nie.
Więc kończy się ten czas. Nareszcie się kończy. I mam nadzieję, że właśnie zostanie to wszystko dokładnie rozliczone, że zajmie się tym prokuratura i zbada tę sprawę.
Też mam taką nadzieję, że...
I jeżeli nie było, ale od tego jest prokuratura, a teraz jest inna robota, to znaczy jest robota w ministerstwach, żeby to wszystko do spodu wyczyścić.
A może trzeba dowody jakieś pokazać?
Bo taki bajzel, jaki został po rządach Prawa i Sprawiedliwości, to takiego bajzlu nie było w Polsce przez 30 lat, więc po prostu przegięliście.
Ale
Ale z czym?
a nie jest tak, że przegiął
I teraz jest...
Programami?
Donald Tusk tą konferencją?
Nie.
Nie?
Ale co przegiął? To znaczy,
No powiedział najpierw 100 miliardów, a na końcu o 5 miliardach mówił.
ale nie jest przegięciem i czego przez 30 lat Polacy oczekiwali, że w końcu będzie rząd, który będzie rozliczał prawdziwie każdą źle rozliczoną złotówkę.
To niech się zastanowi, czy 5 miliardów... Nie, Polakom chce się godnie żyć, bo dzisiaj Polacy od pierwszego do ostatniego
I przez ostatnie...
Jak to było, że ten PiS tak kradł 100 miliardów, a na wszystko starczało pieniędzy, a
zastanawiają się, co do gara włożyć.
No właśnie.
teraz nie kradną i pieniędzy nie ma? Jak to jest?
Nie, ale to w ogóle nie jest tak, że nie ma, bo są utrzymane wszystkie programy, jest też renta wdowia lewicy, się cały czas rozwijają, też opieka społeczna się rozwija, ale bo to jest znamienne też to, co panowie powiedzieli, bo faktycznie przez ostatnie, poprzednie 8 lat było takie przekonanie w społeczeństwie, że Oni kradną, ale się dzielą. Więc wszyscy doskonale wiedzieli o tym, jak działa ta władza, tylko mieli to przekonanie częściowo słuszne, że faktycznie programy takie jak 500+ zostały wprowadzone.
Ja jakoś nie wiedziałem, ale...
No ale niestety to, ile się ludzi uwłaszczyło na poprzedniej władzy, ile milionów, setki milionów złotych, setki milionów złotych.
No ile? Ale ile? Ile konkretnie? Konkretnie, kto się uwłaszczył?
Na przykład Daniel Obajtek na Państwowym się utuczył, ma willi i
Ale przepraszam bardzo,
Ale wie pan, ile
nieruchomości nie wiadomo jakiej ilości.
zarabiał mniej niż poprzedni,
Te
niż pan Krawiec.
niż pan Krawiec.
Zarabiał mniej, a dywidendy ile Orlen odprowadzał?
fundacje, które dostawały miliony złotych poza
Przecież to był czempion. A od pana Trzaskowskiego nie dostają fundacje lewicowe?
konkursami, właśnie po to, żeby Prawo i Sprawiedliwość mogło sobie zbudować swoje zaplecze.
A co pan sądzi o fundacjach od prezydenta Trzaskowskiego lewicowe, które dostają?
No więc niestety dla państwa te czasy się kończą.
Pan poseł Piotr Król, panie pośle, ja już zapowiedziałem pytanie do pana, bo tych zarzutów wobec poprzedniego rządu Donalda Tuska było chyba zdecydowanie za mało. To rozliczenie rzeczywiście nie wyszło, nie zostało przeprowadzone skutecznie i stąd dzisiaj taka sytuacja.
No tutaj pewnie autorefleksyjnie w dużej mierze trzeba przyznać. Znaczy, ja sobie to tłumaczę w ten sposób, że osoby, które jednak w rządzie Zjednoczonej Prawicy obejmowały stanowiska ministerialne czy wysokie stanowiska w państwie, no w wielu obszarach było tyle do zrobienia, że się po prostu skupiły na robocie i na tym, żeby to życie zwykłych Polaków poprawiać i to w mojej ocenie w wielu obszarach się udało. To jednak trzeba przypominać. Myśmy zastali taką sytuację, gdzie budżet w 2015 roku to było niecałe 300 miliardów. No jak myśmy ten budżet zostawiali, to było blisko 700 miliardów. No wydatki na obronność to jest wzrost o 121 miliardów, czyli o ponad 327%. Do tego COVID, do tego wojna na Ukrainie. No ale nie to, co nam się udało i co jest w mojej ocenie jednym z największych sukcesów, mimo tych dwóch skrajnie negatywnych zewnętrznych czynników, czyli COVID i wojna, no to nie było gwałtownego skoku bezrobocia. A to jest jakby rak toczący społeczeństwo. Bezrobocie zabiera godność rodzinom po prostu, więc no to, gdybym miał podkreślać nasze sukcesy, to uważam, że to jest jeden z większych sukcesów. Natomiast jeżeli chodzi o to 100 miliardów, o których tutaj pan poseł Gosek między innymi wspominał, no to nie wiem, czy państwo kojarzą, ale tak się składa, no jak ekipa pana Donalda Tuska wygrywa, to się dziura budżetowa gwałtownie powiększa. Jest jakiś taki związek przyczynowo-skutkowy. Ja nie chcę tutaj zbyt daleko idących wniosków wyciągać, ale no jakoś tak się dziwnie składa, że jest. No jakoś tak się jeszcze bardziej dziwnie złożyło, że ta dziura budżetowa w sierpniu czy na koniec lipca wyniosła dokładnie 100 miliardów. No ja bym tutaj się na chwilę zamienił w Wernyhora, jeżeli pan redaktor pozwoli, tutaj tak na chwilę wyciągnę ręce. I ja takie proroctwo chciałem wygłosić, że jeżeli dziura budżetowa we wrześniu albo w październiku będzie jeszcze wyższa, to się okaże, że to też jest wina PiSu. No i tak <laughs> bym to po prostu podsumował. No, nie ma takich zbiegów okoliczności. No, panie redaktorze,
Panie pośle, to jeszcze muszę dopytać, bo tak jak znając, że tak powiem, obyczaje obecnej koalicji rządzącej, to śmiem twierdzić, że że te subwencje jednak wam zabiorą, bo zresztą nawet są takie, Gazeta Wyborcza już sufluje takie rozwiązanie, że na koniec dnia to minister finansów może po prostu nie wypłacić. No i co mu zrobić?
Ja chcę zdecydowanie w imieniu...
Czy krótko mówiąc, czy największa partia opozycyjna jest przygotowana na taki scenariusz?
Panie rektorze, znaczy tu sobie trzeba zdać sprawę z tego, po pierwsze tak, my mamy sprawę, co do naszego sprawozdania finansowego mamy głębokie przekonanie, że jest prawidłowe przez te wiele lat, od kiedy istniejemy, nigdy nie było wątpliwości i zawsze z tą subwencję dostawaliśmy, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli jednak by się okazało, że Państwowa Komisja Wyborcza jakieś konkretne, mimo opinii biegłego rewidenta pozytywnej, ma jakieś wątpliwości, to my jesteśmy oczywiście gotowi, żeby te wątpliwości rozwiać, przedstawić dodatkowe dokumenty, ale chcielibyśmy wiedzieć, o co chodzi. W mojej ocenie cała ta konferencja miała na celu wywieranie presji. Znaczy będziemy mieli teraz przez te najbliższe kilka tygodni bardzo takie agresywne wywieranie presji na PKW, żeby tego naszego sprawozdania przyjąć. Panie rektorze, prawda jest taka, że ostatecznie za to zapłacą Polacy, no bo my pójdziemy do sądu, najprawdopodobniej to wygramy, pewnie to dłużej potrwa, będą jakieś odsetki i tak dalej, i tak dalej. No ale jakby ta niechęć, czy ta taka, chyba już trzeba powiedzieć nienawiść wobec nas, no efekt nie będzie taki, że budżet państwa po prostu za to zapłaci, mimo tego, że myśmy wszelkie wymogi dotyczące tego sprawozdania.
A polska demokracja, panie pośle, bo to jest pytanie.
Panie redaktorze, jeżeli mogę a propos tej polskiej demokracji, to mogę powiedzieć tak, że swego czasu pani rzecznik Prawa i Sprawiedliwości, później europosłanka, powiedziała, że trzeba zanihilować Polskie Stronnictwo Ludowe.
Jedno zdanie.
To się nie wydarzyło, więc częstokroć ta werbalna...
Politycznie, politycznie, a nie za pomocą policji i prokuratury.
<laughs>
Politycznie.
Panie redaktorze, ja myślę tak, że Państwowa Komisja Wyborcza została powołana jeszcze na podstawie przepisów zmienionych z poprzedniej kadencji. Ona jest, wydaje mi się, ciałem, które może w sposób rzeczywisty ocenić tą całą sytuację. Poczekajmy na jej werdykt, nie antycypujmy, co ona zrobi w przyszłości. Pewnie ma jakieś wątpliwości.
A minister finansów, jeżeli będzie pozytywne dla Prawa i Sprawiedliwości rozstrzygnięcie, to co, nie wypłaci tych pieniędzy?
Ale panie redaktorze, przecież ostateczna decyzja w sprawie ewentualnego potrącenia czy nieprzyznania subwencji przez Państwową Komisję Wyborczą, czy odrzucenia sprawozdania, co może skutkować takim, może być zaskarżona jeszcze do sądu, tak? Więc ostateczną decyzję podejmie w tej sprawie sąd.
To zapowiada kolejny Armagedon, bo to oczywiście chodzi o Izbę Spraw Publicznej i Kontroli Nadzwyczajnej.
Kontroli Nadzwyczajnej.
To już jest efekt reformatorskich działań
Jesteśmy...
No czy wy to uznacie, bo nie
poprzedniego rządu.
I
uznaliście, szanowni państwo, w przypadku Mariusza
To już jest efekt reformatorskich
tak to się będzie
Kamińskiego i Macieja Wąsika.
działań rządu poprzedniego.
toczyć. Musimy tutaj stawiać kropkę, bo jesteśmy już po czasie. Bardzo serdecznie wszystkim panom Dziękuję. Na łączeniu byli z nami pan poseł Andrzej Grzyb, Polskie Stronnictwo Ludowe i Trzecia Droga, i pan poseł Piotr Król, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo. I w studiu pan Jakub Pietrzak, rzecznik Polskiej Partii Socjalistycznej, i pan poseł Mariusz Gosek, Suwerenna Polska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie państwu, dziękuję za uwagę. To było polityczne podsumowanie tygodnia w Telewizji Republika.